Wiem, że w Warszawie ciepło, nawet bardzo ciepło, ale my pojechaliśmy ze Sławkiem Sierakowskim w bardzo, bardzo odległe miejsce.
Szukać zimy.
Dzięki uprzejmości Impaktu i ze wspaniałą ekipą Onetu pojechaliśmy zobaczyć, dlaczego ta Grenlandia tak często w ostatnim czasie znajduje się na czołówkach gazet, dlaczego wszyscy o niej mówią, dlaczego mówi o niej Donald Trump,
Po co pchał się J.D. Vance tutaj?
dlaczego wiceprezydent J.D. Vance zabrał żonę i przyjechali tutaj i po co żona stukała od domu do domu, dlaczego Unia Europejska tak się martwi o Grenlandię i dlaczego tak wielu wojskowych mówi, że oby się tak nie stało, ale jeśli wybuchnie trzecia wojna światowa, to jest duża szansa, że wybuchnie właśnie gdzieś w tych okolicach.
Nigdzie jej nie otworzyli.
Pokażemy Państwu w Onecie, jak żyje Grenlandia, jak to naprawdę to życie tutaj wygląda, a nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo. Na Grenlandii najważniejsze są dwie rzeczy. Jedna rzecz to są dobre buty, a druga rzecz to jest dobry karabin. Chyba nie wiem, czy to nie jest jedno z największych zaskoczeń dla nas, jak ważna jest broń tutaj i jak bardzo ludzie ją kochają tutaj.
I łatwiej kupić karabin niż buty.
To wszystko w reportażu, który już w połowie maja w Onecie, a potem na konferencji Impact w Poznaniu też ze Sławkiem spotkamy się z Państwem, trochę porozmawiamy o tej Grenlandii. Zapraszamy na premierę w Onecie. Do zobaczenia. My wracamy do Warszawy. Te kurtki z siebie zdejmiemy. Uf, będzie wspaniale. Dziękujemy bardzo.